O, cześć GoPro, nagrywasz? Ciur, no to jedziemy dalej. Znowu wypadło, kurczę no. Proszę tutaj nie wypadać stąd.
O, kurwa, zajebisty masz motor.
Dobry, co tam?
No, cześć, witam, kurwa, tak motory, kurwa, no cześć, witam, kurwa, tylko... No to masz fajną maszynę, kurwa. Ja p***, bym chciał to, kurwa, tak bym ci zatrzymał na chwilę.
To gdzie pan maszerujesz?
A byłem w sklepie, kurwa, potutki se kupiłem.
Aha, a to tu przez pola?
Tak, no bo ten lepiej. A co u ciebie słychać, kurwa, gadaj. A gdzie masz tą drugą maszynę, kurwa?
Druga zimuje, czeka na wiosnę.
Mm, to to mi się podobało, to to taki, kurwa, pingwin.
To to jest w błoto ubrudzić.
No to mówię, że pingwin taki, kurwa. No to fajne, kurwa, lubię motory, kurwa, miałem Jawę, na samym początku nie było takich motorów.
No.
A to może tam sobie przez bramkę wjedziesz, nie?
No to pewnie, to wszędzie wiedzie.
Co, otworzysz, no to super, kurde. A co u ciebie słychać ciekawego? Tylko powiedz mi, co to jest, kurwa, bo tego to nie wiem.
To czy to?
Nie to.
To jest odpowietrznik, bo tędy jak się wywróci, to paliwo ucieka i, i tutaj odpowietrznik.
Tak? A to ciekawe, to jest kurwa, no umiesz sobie zrobić.
No, tu uciekło to, o, folika, bo uszczelka gdzieś zgubiłem od korka i...
O. Ty, to, no to, to taki miałem, co poje, przejedziesz, kurwa. Którędy jedziesz, kurwa, to jedziesz.
No, tu prosto i...
Ty prze...
To teraz co, roboty nie ma, nie?
No nie, roboty jest jeszcze więcej niż w zimie, niż w lecie, kurwa.
No. To w zimie co się robi tak na szklarni?
No to w zimie to wszystko przygotować, to zrobić, żeby było na wiosnę, bo to wiesz, zima. Bo to w styczniu co sadzisz pomidory, no to kurde, wiesz, pomidorów, kurwa, i kapusty i takie pierdoły i rzeczy, kurwa.
Wiem.
Kupiłem sobie potutki, kurde. W sklepie, se idę tędy.
No jak, dla zdrowotności ciepło, nie?
A i daj spokój, kurwa, wyjątkowo.
dziesięć stopni.
Przedwczoraj tak z morzach skurczybyk.
No, a dzisiaj ciepło. Śniegu nie widać. Mikołaja też nie.
Co będziesz miał Mikołaja, my za starzy, choć ci przyjdzie Mikołaj.
<laughs>
No czekaj, zejdź na chwilkę. Tak se siadnę. Nie, bo się
Pewnie to można siadać, nie?
O, kur...
Nie taki mały, nie?
Nie no, dobry, fajnie. Kurde, ile się na motorach jeździł.
No, sto czterdzieści to jest to.
Swego czasu.
Trochę ma.
Eee, ty masz kur... porządne motory, kur... Kochany. Co być, kur... Tam jest k***ny pole, możesz napier... Tamten, wiesz.
A ja.
Fajnie masz motorek, kurwa. Nie będę go odpalał, no bo mam jawę do sprzedania, byś chciał.
Jawę za ile?
Ale za jawę, kurwa. Pokażę na zdjęciu. Muszę telefon ci. Masz fajki?
Nie mam, ja nie palę to.
Tak, kurwa, pole, to jest mój nauk, kurwa. Robiłem o, po, po tutki i po piwo.
No jak pogoda ładna, to trzeba korzystać.
Pewnie, kurwa, co się będziesz pier... Potem będziemy mieli... Ja mam stary dziadek go, brodę sobie mogę zapuszczać. Kiedyś ci pokażę. Ja, to fajnie.
A to na wiosnę jeszcze się będziemy widzieć gdzie, gdzie bądź.
To ci mówię, że będzie za... Czekaj, jakie masz... Czekaj, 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 bo mu bardzo dużo tych numerów. Sekundkę sobie zobaczę. Jaki ten numer był?
Siedem.
A, ten telefon taki kurwa dziwaczny, że chyba sobie za dużo ma funkcji, kurwa, się pieprzy.
Za dużo dobroci.
Ty, a ty umiesz Gmaila, bo Gmaila, żebym wysłał. Yy, Gmailem...
Maila?
Nie, to właśnie maila to bym wysłał, a Gmaila.
No to to samo.
To samo? Znajdziesz mi to?
A masz y, konto na Gmailu czy nie?
Mam wszystko. No tylko kur... to zrobić, czekaj, bo trochę...
No. To nie przez telefon, tylko...
Do, do, do telefon jest komputer, ten telefon jest bardzo dobry, to ci nie martw kurwa.
O, tu masz Gmaila.
No to włączę Gmaila, zobacz mi, no i co?
No i teraz co chcesz? Możesz utworzyć albo odczytać coś.
No to odczytaj.
Utwórz. No od Google jakąś politykę, to reklama.
Polityka to opier...
No.
Polityka to mam w telewizorze.
A nie, jakbyś miał internet, bo trzeba mieć internet, nie?
No to załącz, no to co się nie da?
Masz osiem? Aha, a to masz, dobra.
To czekaj, to trzeba gdzieś tu, czekaj, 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 kur... Mało. Gdzieś tu się włącza.
O tu. O.
No to załącz. Do komórkowej. Ja mi ten numer, kur... piszę do tej babki, bo mnie w...
No jest jakiś fa faktura.
Zanalizuj. O, właśnie o to mi chodzi, faktura. O, było, było, kur... Mi to.
O, masz. I tu możesz sobie pobrać albo zobaczyć fakturę.
No ale gdzie to piszę? No pokaż mi to, kur... wierzę, stare daty.
No to... No to tu masz, tak jakby es em es-a.
Włącz. No ale gdzie mam tą fakturę?
O tu. Tyk.
W tym małym?
No i się teraz pobiera, nie?
No i bardzo dobrze. No kur...
Ja już dumał to zrobić.
O, i masz fakturę, możesz sobie przybliżyć, tak.
Mam fakturę?
Możesz sobie wydrukować albo...
No i jest, to no, dzięki ci serdeczne.
No to widzisz. <laughs>
Kur... To się nie spodziewał, prędzej bym się spodziewał tu kreta. Dobra, trzymaj to co idę, idę sobie kupię fakturę i...
Dobra, pewnie. Zdrowia życzę.
Jestem zajebisty gość. Jak się napiję browara, bo jeszcze mam. Ja wszystko zakupiłem.
O, to jeszcze ten, otwarty. <laughs>
Miałem potutkę, ale co kupił piwo na drogę. To myślę, daleko droga to.
A to jak? Trzeba się nawadniać, o.
Tam dużo ludzi. Fajny masz motocykl. Kur... Dawniej motorami lubił jeździć, ja cię. Teraz to już ja. Za stary jest. Pisz, pisz.
No, trzeba inaczej wejść. Tędy.
To no, to ci mówię, no to teraz będę prze... Obudowa jest taka żelazna, bo ja muszę mieć żelazną. To już trzeba.
O, dzwonić. Nie dzwonić, tylko zmienić.
Kurzysz cygaro czy nie? Nie kurzysz.
Nie, ja nie.
Idę sobie zrobić cygaro. Pierdolę, bo się oduczą, a zakupiłem tutki, trzeba zrobić. Jutro niedziela, co odpocznę. Palnikiem do góry leżę.
No jak?
Pisz.
No i dobra, i masz fakturę i numer, i widzisz ile dobrego żeśmy...
Widzisz, no też jest no, gdzie bym się spodziewał?
<laughs>
Prędzej, nie wiem, śniegu tutaj.
No właśnie, no, ciężko śnieg teraz.
Dobra, trzymaj motor.
Dobra, trzymam. Dobra, zdrowia.
I co, jechaj. Jakby co, to będę dzwonił.
Dobra.
Na wiosnę. E...
Okej, w razie czego.
Na razie, hejka.
Zdrowia.
Jakby to się to skórę, to się połaniamy.
Dobra. <laughs>